Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, Łukasz Ekiert.
Jeszcze raz?
A ty się uszczypliwy się zrobił, co Bartek nam tutaj?
Co?
Wszystkich tutaj.
Nie, no Bartek, słuchaj, Bartek zwęszył okazję, że będzie w środku walki Cesarz Adamek i mówi, może się jakaś waleczka 2 na 2 napatoczy.
Napatoczy się, co?
Bartek wie, co robi.
Dobra, jeszcze raz, witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, Łukasz Ekiert, ze mną Marcin Najman. Marcin, co ty tak tego Tomka cały czas gdzieś tam tutaj podszczypujesz, tam go pokos...
Głupoty, że unikam go wzrokiem, że uciekałem wzrokiem, jak go widziałem.
A to nie wiedziałem. To nie wiedziałem.
A gadał, no a widzisz, a gadał takie rzeczy. No i co? No i psinco się okazało. Nie było tutaj żadnej ochrony.
No nie było.
Podszedłem, no i gdzie? Gdzie uciekałem wzrokiem od niego?
Ale jak z Tomkiem rozmawiałem, to i ty go zacząłeś tutaj ten, dałem kamerę, to chciał iść aż, powiedział, że nie będzie.
A nim to niech se idzie w... Co mnie obchodzi? To ja tu przyszedłem, ja tu będę stał.
No dobra.
To on jest u mnie, to on jest we freak fightach, a nie ja u niego.
Ty, ale tu się teraz rodzi naprawdę, Marcin, powiem ci szczerze, opcja na naprawdę fajną, fajną walkę.
No w MMA super, no.
Tylko kurde, tylko no nie ma szans, on powiedział, że nie ma szans.
Nie, no to nie, no to nie, no to nie ma. Nie, nie, dosyć, dosyć. Gdy ja byłem w najlepszej dyspozycji bokserskiej, to Adamek i tak był ileś klas wyżej ode mnie. No to jaki to ma sens w boksie? No ludzie, no to bądźmy poważni, no.
A ty jesteś starszy od niego czy młodszy?
Poczekaj, nie jestem młodszy 3 lata. Nie mam ścięgien w lewej ręce w ogóle. Jaki to ma sens? Ale MMA wyrównuje nam szanse. Poza tym MMA, ale poczekaj, poczekaj.
On się nie... To jakiś kompromis musi być, jakiś kompromis musi być.
Nie, no kompromis jest taki, że dostanie po łbie.
<laughs> Że MMA.
Natomiast prawda jest taka, że pamiętaj, że życie to nie jest boks.
To nie wiem, czy to jest kompromis, Marcin.
Życie to jest MMA. Jak cię ktoś zaczepia na dworcu, to nie w boksie, tylko w MMA.
Nie no, ustalamy wtedy zasady, nie?
Nie, nie ma ustalania.
Jak się napierdalamy.
Jest MMA, wszechstylowa walka wręcz. No.
No dobra, Marcin, ale każdy wie, że do tej walki w MMA nie dojdzie. To czy jest...
A nie wiadomo, no.
Ale to jest taki ładunek emocjonalny.
A widziałeś to co? Tak? A widziałeś co na tym wywiadzie, co dzisiaj puszczone było na diodzie?
Co mówię? Co mówię?
No przecież ustalał zasady walki. Już jechał do Łukasza Jarosza, trenował kopnięcia. Mało se nie skręcił kolana. Sam się przybijał. Na 3 dni zabrakło Matiego Borka przy nim.
Właśnie chciałem powiedzieć, że wiesz, z kim trzeba rozmawiać? Z Matim Borkiem. A ty masz teraz z nim dużo lepszy kontakt niż kiedyś.
Ale no to... Ale to nie o to chodzi, przecież Mati go szedł, ale Mati go trzyma pod parasolem.
No bo to jest jego menadżer. Czy myślisz, że Mateusz Borek boi się tego, że po prostu...
Nie, Mateusz się niczego nie boi. Mateusz się niczego nie boi.
<laughs> No, Marcin, chodzi mi o to, że czy się boi tego, że mógłbyś go, wiesz, mistrza w MMA, wiesz.
Poza tym oby, chyba, że się boi tego, że go kiedyś Adamek potraktuje jak gołoty, czyli też swojego przyjaciela. No bo na koniec końców mów, nie?
To jak potraktował?
No to chyba, że tak, no to chyba, że o to się boi, no bo to...
Aha.
Dobra, Marcin, dobrze wiemy, że jeśli chodzi o parasol ochronny Mateusza Borka nad Tomkiem Adamkiem, no to chodzi o to, żeby Tomek cały czas mógł zarabiać te pieniądze w fejmie i tak dalej. To jest logiczne ze strony menadżera czy tam promotora.
No to nie, ale Łukasz, ale
No i pytanie, ale tutaj mogliby zarobić duże pieniądze w tej walce.
albo mówimy o poważnej walce, gdzie każdy ma równe szanse, czyli MMA, albo niech przestanie pierdolić.
No mówię, no.
No i tyle, ile są warte jego słowa, to ja dzisiaj pokazałem. Ile są warte dzisiaj te jego słowa, te jego bzdury. Ja mu mówię 6 września, bo pierdoli znowu te daty. Mówi do młodych ludzi, mówi błędnie. Mówię 6 września, mówię 6 września, a on mówi, że ja jestem głupi. No kurwa, no człowieku, z nim się rozmawia jak z kijem od szczotki, kurwa, no.
Bo ja próbowałem z Tomkiem troszeczkę porozmawiać o tobie, no niechętnie wdawał się ze mną w dyskusję, ale powiedziałem, czy on widzi w tobie takiego, no, showmana tutaj mocnego, i czy gdzieś tam ten aspekt, nie, może nie docenia, ale że zauważa. To powiedział, że żaden showman, bo ty nie sprzedajesz pay-per-view, nie wyprzedajesz hal i że ta walka z tobą nie ma sensu, bo nie sprzedajesz pay-per-view i biletów.
O, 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 kurwa.
Jak to do tego się...
Taki mędrzec, co? Mądry człowiek, tak, no wszędzie, no to właśnie, no ja mnie się też wydaje inaczej, no ale to jest taki mędrzec, kurwa, taki mędrzec, że go ze studiów wyjebali, kurwa, no.
Znaczy mi się trochę inaczej wydaje właśnie, że... O i powiedział,
Też zobaczyli, jakiego mędrca przyjęli, kurwa.
że na 10 sekund się nikt nie kupi biletu, nie? Że tak.
No na 10 sekund to by było, jakbym go, kurwa, dopadł w obaleniu, no to by było 10 sekund.
No dobra, Marcin, ale serio, da się to zrobić, żebyście się bili w innym... Bo jest to możliwe do zrealizowania. Już nie takie rzeczy tutaj.
No ale dlaczego nie MMA?
A ten... No skoro on mówi, że nie huchu.
No skoro twierdzi, że to 10 sekund, no to kurwa, no to w czym ma problem?
Ale to nie jest... To nie do mnie.
Skoro on mówi, że jest taki zajebisty w prawdziwej walce, no to dlaczego nie MMA?
Ja nie jestem... Ja mogę to... Ja bym to widział też w MMA. Marcin, ale gdyby to ode mnie by zależało, to bym nawet to zrobił. Ale chodzi mi o to, że dla dobra frików, Marcin.
No to zrób to, wariacie.
Dla dobra frików.
Zrób to.
Ale co ja, Marcin, kurwa? No to wy się macie bić, słyszysz? Dla dobra frików, bo ta walka serio będzie łakomym kąskiem dla nas, dla widzów, dla koneserów frików, bo dobrze...
Wszechstylowej walki wręcz.
Tak.
Dla koneserów z wszechstylowej walki wręcz, no.
Tak. I chcielibyśmy to zobaczyć, tylko no, musisz pójść na jakieś ustępstwa. Bo tak to do tego nie dojdzie.
No to idę na ustępstwa, że nie duże rękawice, tylko małe.
K1? A to w MMA chciałeś duże rękawice, tak?
No, po Adamku się wszystkiego można spodziewać, więc kurwa, idę na ustępstwa, że w małych rękawicach.
O, MMA duże rękawice. Ale MMA duże rękawice możecie zrobić, co?
Nie, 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 nie. Na takie ustępstwa nie idę. Idę na ustępstwo, że w małych rękawicach.
No dobra, to niestety widzowie. Chciałem doprowadzić do tego, żeby ta walka się zrealizowała, ale niestety.
Chciałeś dobrze, wyszło jak zawsze. <laughs> Wyszło jak zawsze.
Porozmawiajmy o twoim przeciwniku, z którym teraz się bijesz, Tuszol. Czy ty wiedziałeś w ogóle, kto to jest wcześniej?
Wiedziałem.
O, oglądasz Tuszola.
Bardzo fajny, sympatyczny facet. Tak, tylko szkoda, że 6 września dostanie wpierdol, ale poza tym to bardzo fajny facet.
No ale ostatnio Wojtka Gole pobił.
No wiem.
Pobił
Ale wiesz, czemu Wojtek Gola go wziął? Bo pewnie myślał, że będzie mu łatwiej niż ze mną, no. No.
młodego Koseckiego pobił.
No to naprawdę, kurwa, wyczyn, to naprawdę wyczyn.
A ty Romka pewnie znasz Koseckiego, tak?
A ja, on Romka Koseckiego, a ja Ryśka Szczenę i co? No i co?
<laughs> Podobny poziom, tak?
No i co?
Mówisz?
No i co?
Czy ty twierdzisz, że młody Kosecki to jest
Ja nic nie twierdzę, no ja tylko jak takie persony, jeśli chodzi o sporty walki wymieniasz, no to ja ci też mogę, no to ja ci też mogę wymienić, no.
W reprezentacji Polski grał młody Kosecki. Dobra, ale czy śledziłeś te walki jego ostatnio? Bo dzięki tobie Tuszol zawalczył ostatnio z Wojtkiem Golą, bo ty się miałeś bić z Wojtkiem.
Tak, tak. No i daj mu Boże, no.
A ty się Wojtka przestraszyłeś, bo on jest potężnym facetem.
Ja chciałem walczyć z Wojtkiem Golą i przestańmy gadać jakieś głupoty, że...
To Wojtek się przestraszył.
No przecież to Wojtek zmienił rywala, nie ja, no halo, no. Mnie dali dwóch, żeby wykończyć cesarza.
Wojtek zmienił rywala, dostał w trąbę. Czy ty widziałeś tę walkę? Bo wtedy też miałeś swoją, nie wiem
Samą końcówkę jak kończył Tuszol.
czy nic nie wiedziałeś z tej walki.
Nie no, widziałem jak kończył.
No ale Tuszol to nie jest leszcz.
Ale kto tak powiedział? Ja tak powiedziałem?
Ja mówię, że nie jest.
A ja też tak, a ja nic takiego nie powiedziałem.
Ja nie mówię, że ty powiedziałeś. A ja nie powiedziałem, ja powiedziałem, że to jest.
Ja uważam, że to jest fajny, elegancki chłopak, trenuje ciężko, ma mniej kilogramów ode mnie, ale jest dużo młodszym.
Ale ty też ostatnio, nie? Z budzika.
Też zjechało.
Powiedziałeś, że teraz masz najmniej chyba od lat, co?
Tak, no od lat, no. No i widzisz, no i Adamek się tak śmiał.
Ile masz, Marcin? I dlatego garnitur z komunii, znaczy nie z komunii, tylko z matury.
Nie, ale tak się śmiał i tak się śmiał, że ja gruby, jak baba w ciąży. No i co, przylaż dzisiaj z Maciusiem, a ja elegancja, Francja.
Ja patrzę teraz na Tomka Adamka.
No i to nie widzisz, że z Maciusiem jest?
Marcin to znaczy brzuch, tak?
No a z czym, no?
Dobra. Wy się z Tuszolem bijecie też, to MMA, nie? U ciebie to jest tylko...
W MMA, w MMA, w MMA.
No dobra, to już cię nie zatrzymuję.
Dobra, lecimy, działamy, hej!
Dziękuję ci bardzo. Dzięki wielkie, dzięki.